Z tej strony Mister VPandzix, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy znów to przetrwanie. Zakończyliśmy ostatnio tutaj. Dokładnie to było w Sylwestra, a teraz idziemy i oświetlamy tutaj sobie. Znaczy będziemy oświetlać spawner, który znaleźliśmy w poprzednim odcinku. Jeśli cię nie było, to gorąco zachęcam, bo bardzo fajnie z tego wyszło. I tak, wkraczamy tu. Hop, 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 hop i hop. Już nic tu nie wejdzie, a tu jak tu zapobiec jakiegoś wejścia, hop, hop. Tak, zużyliśmy nowy kilof, ale to tylko raz, więc kolejne dwa. Strasznie się boję, że gdzieś coś wejdzie, dlatego lepiej wszystkie zabunkrować, nawet te trzy, żeby pająki nie uciekały. Na przykład jak będziemy robić farmę pająków. A po to ta farma pająków, żeby mieć nici, więc myślę, że się przyda. Zostało jedno, nie wiem, tu. Damy. Dobra. Skrzynia. Złote jabłko. No i kozak. Bierzemy wszystko ze sobą. Weźmiemy, o, zamienimy na drewnianą, wtedy się szybciej będzie, znaczy nie szybciej się zniszczy, ale szybciej się zniszczy ta siekierka, bo jej nie potrzebujemy zbytnio. No, a tutaj zamieszkamy w tej norze. W sumie to jest fajny pomysł. Na górze byśmy zrobili tylko coś, a wioskę to do wioski byśmy chodzili jakieś. Ło. Ten odcinek będzie następny, chociaż ja go nagrywam z Sylwestra, ale wy go dostaniecie później, jeden dzień po. Dokładnie.
Kości tutaj nigdzie nie schowamy, a no dobra, trudno. Skrzynkę. Tę drugą skrzynkę to możemy na przykład. W sumie tutaj jest wyjście, to możemy przekopać, zrobić tak, znaczy tak i tutaj sobie wkładać rzeczy. I teraz właśnie wyjść. Albo byśmy drabinkę zrobili. Fajny pomysł bardzo. 5, 5 zostało. Okej, może być hop, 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 hop. Co i... Okej. Już chyba wystarczy, nawet chyba będzie za dużo. No, nie, nie żaden nie zabij. Teraz nie mogłoby być tam tej pochodni, ale za to pochodnia byłaby tu. I by rozświetlała wszystko. I jeszcze tu. I fajnie. O nie, wręcz chyba... Jeśli to będzie za mało, nie będzie idealnie. To nie, tam jest misiek kolejny. O! Kolejna owieczka. Będziemy mieli na łóżko. No i fajnie. Tam jest jeszcze... O, może sobie tam pójdziemy. Jest tam trzcina i jakiś las. Na razie deski nam się za bardzo nie przydadzą. Ale na polanie tam bardziej można. O, pszczółki tutaj mamy. Fajnie. Szkoda, że nie ma tu żadnej struktury. Fajnie by było, jakbyśmy chociaż... O, no i fajnie, właśnie o tobie właśnie mówiłem. Wygrałaś. Wygrałaś, po prostu dostanie się do mnie. W moje ręce. Dobra, skopiemy sobie tutaj deski. I wracamy się znowu do bazy i tam sobie postawimy łóżko. O, już mieliśmy już desek, ale deski na łóżko, ale mamy jeszcze więcej, no i fajnie. Idziemy, tam właśnie sobie postawimy łóżko, od razu spawn sobie damy, więc będzie fajnie, myślę. Gdzie tutaj jest taka dziura perfidna, to wejdziemy tu, bierzemy sobie hop to.
Chowamy to, to. No i fajnie. <laughs> No i fajnie. XD. Teraz sobie skraftujemy łóżko. I mega fajnie w sumie właśnie, że udało nam się to zrobić i że tak się rozwinęliśmy bez żadnego killa na razie. W sumie dobrze. Bardzo dobrze wręcz. Mamy tutaj jeszcze złote jabłko. Trapdoor. Właśnie nie wiem, jak to wygląda przy trapdoorach, jak się kraftuje. Zobaczymy. Co wyjdzie tak. Pół płytek. Co wyjdzie tak. Trapdoor. Bierzemy. Bieremy. No co jest? Aj. Ja cię. Gdyby tego tu nie było, to jakby się zamykało. Bardzo szybko i fajnie. Schodzimy. Zamkniemy to na górze. Jednak zostało nam jeszcze drabinki. Schowamy sobie to. Patrzymy sobie na OBS-a. Nagrywamy to 7 minut. Dobra, spoko. Co by tu jeszcze można było zrobić? Możemy iść dalej po diaksy, ale nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Myślę, że jak na ten odcinek to wam się spodoba. Oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem.
Cześć widzowie, tutaj chodziło, żeby zostawić subika z dzwoneczkiem, ale urwał OBS, więc zostawcie, będzie fajnie.